Siemano, jestem MPL Mati. Nagrywam dzisiaj Blitz SG, drugi odcinek, tak. To jest mój drugi odcinek na serwerze MySG. Moi koledzy, chciałem z nimi nagrywać, ale mówią, że nie chce im się na MySG i ten, więc nagrywam sam. Chciałem z nimi, ale to nie moja wina. Tak, jak chcecie widzieć, ja nie mam konta VIP. Tak. Ja sam siebie widzę, no bo to było trochę głupie, gdybym siebie nie widział. Ale ogólnie to ja nie mam konta VIP i to jest trochę głupie, tak wiem. Chciałem powiedzieć, że Soldiera mam na drugim. Co by tu sobie jeszcze... Nie. Nie. Witcher nie, Pyro. Nie wiem. Dobra. Czekamy, aż jakaś arena będzie. Łaskawie da się wejść. Tak, na Blicie tym o tej porze, czyli około 15 jest 14 jest bardzo trudno wbić. Nie wiem, może potem sobie coś ulepszę. Czekamy na arenę tutaj. Bo każda następna jest super. Dzięki. Chyba ktoś walnął w okno śnieżką. O, jestem, dobra. Biorę Soldiera. Nikt nie ma kitów, no to jest dobrze. Ale ja biegnę tam. No tam jest skrzynka. No tam nikt nie biegnie. Żelazo! Jej, mamy coś. A jedzonko na razie nie będzie. To jest mój piąty raz, kiedy gram na tej arenie, więc mniej więcej wiem, gdzie są jakieś podstawowe skrzyneczki. Bo już parę razy zwiedzałem tą arenę.
Kurczę, ktoś już tu był. Czyli na statku też byłeś. No to wziął nam dwie skrzyneczki. Tak. I cały zestaw Soldiera. Koleś ma tylko drewniany miecz, jaki słabiak. Ja go chcę zabić, bo jestem koksem, a on nie. Żal, on nie wybrał klasy. Jaki mi cię lol, koleś. On miał złoty napierśnik, on nie założył. Jaki lol. Jaki idiota. Herobrine. Jaka zajebista czapeczka. O, tutaj pewnie będzie skrzyneczka. O, to jest wulkan, tutaj jest skrzynka. W środku nigdy nie patrzyłem, ale tutaj u góry tam jest chyba... Nie, to jest inna mapa. Pomyliłem się. Tutaj powinna być właśnie. Ja zostawiam tylko takie beznadziejne rzeczy, w sensie nasiona dyni albo coś takiego. No bo po co mi nasiona dyni? Na Blitzie, na SG jeszcze jest fajne to, że dostajesz jedno serduszko i masz wtedy więcej. Ja mam laga. Ja mam bić. Ogólnie to ja kieruję się kompasem bardzo często, bo ja lubię zabijać kolesi i jeżeli zginę, to przepraszam, nie jestem aż takim hardem, że wygrywam na każdej arenie. Kurde, muszę znaleźć jakąś skrzyneczkę. Ziomuś. Natychmiast mi gadaj, gdzie jesteś. Dziwne, taka elektrownia atomowa, a tutaj żadnej skrzynki. Jesteś tam. Dorwę cię. Uff, nie jestem aż taką lamą, żeby takiego parkura nie przeskoczyć. To dobrze. Lol, koleś ma tylko 17 żyć. O, gdzie on jest? What the hell? Ale atak z powietrza. What, miał złote jabłko.
On miał hełmik, tylko gdzie on jest? O, są hełmiki. What the fuck? On miał strzały. Ło, ile strzał. Ja pierdzielę. Jeżeli dednę, jestem lamą. Szybciej tylko serduszko. Szukamy skrzyneczki. Szybko, szybko. Jakąś skrzynkę. LOL. Dawać mi skrzynkę. Chcę mieć Blitzstara. Super. Nie będę mieć Blitzstara. Skampimy się u góry na razie. I oczywiście ktoś już go znalazł. Dobra, trudno, idziemy za kompasem. Jeszcze nikt nie znalazł Blitzstara. No dobra. No i ten koleś ma zblokowane TNT, jest po nas. Mamy łuk. On ma TNT, jeżeli się nie mylę. Ja myślę, jeżeli nie ma TNT, a weźmie Expmana, to jesteś skończony, ziomuś. I cały exp jest mój. No oczywiście, że wziął Expmana. What the hell, on ma żelazny. Ostrość 1. What the fuck? Ma kamienny. Ostrość 1. LOL. What? On mnie goni. What the... Nie, nie, nie. Ja się boję tego, ja się tego boję, ja się tego zioma boję. Ale mam cofy, naprawdę mam cofy straszne. What the... Au. Ała. Ja się go boję. On mnie zleje. On na 100% ze mną by wygrał. Jestem tego 100% pewien. Fuck.
Boże. Jestem hardem. Fucking hell. Trudno, przepraszam. Tak, wiem, długo wytrwałem, ale niestety... Wiecie, przegrałem. No to muszę kończyć. Pa, pa. Do widzenia i